W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy kilka posągów oraz płaskorzeźb stworzonych przez Majów. Te niezwykłe dzieła sztuki przedstawiają istoty noszące bardzo osobliwe stroje. Sprawdźmy zatem, czy mogą to być kosmici ubrani w skafander astronauty, czy też może są to tylko symboliczne przedstawienia bogów. Przy każdej postaci uwiecznionej przez Majów najpierw podam wam interpretację zaproponowaną przez archeologów oraz majologów. Następnie podam wam interpretację zaproponowaną przez zwolenników starożytnych astronautów. W ten sposób każdy z widzów będzie mógł skonfrontować owe interpretacje, po czym samodzielnie wyciągnąć wnioski. Jeśli tysiące lat temu Ziemię miałyby odwiedzić istoty z innej planety, to nie mogłyby one oddychać naszym powietrzem. Musiałyby być wyposażone w odpowiednią aparaturę do oddychania oraz ubrane w specjalistyczny ochronny strój, taki jak skafander czy kombinezon, który dodatkowo chroniłby przed bakteriami. Tak jak nasi ziemscy astronauci muszą nosić skafander kosmiczny, tak i obcy byliby zmuszeni do noszenia podobnego stroju ochronnego. W poprzednich odcinkach szczegółowo pokazywałem wam przedstawienia oraz opisy boskich istot noszących stroje okrywające ciało, jakie znamy od aborygenów, Indian Hopi, mieszkańców Markizów, ze starożytnych ksiąg z Indii, z Biblii czy z apokryfów, a także z Sumeru oraz Egiptu. Przedstawiciele cywilizacji Majów również opowiadali o bogach, którzy zstąpili do nich z nieba. Bogowie pełnili najważniejszą funkcję w życiu Majów, którzy uważali, że wszystko, co mają, zawdzięczają bogom. Zerknijmy zatem na kilka ciekawych dzieł sztuki Majów. Większość z nich została odkryta oraz skatalogowana na przełomie XIX oraz XX wieku, kiedy nikt nie myślał o podróżach kosmicznych czy o istotach z innej planety. Siłą rzeczy archeolodzy musieli zinterpretować postaci jako symboliczne przedstawienia wymyślonych bogów. W muzeum obok ruin Tikal znajduje się tak zwana stela preklasyczna. Przypatrzcie się jej uważnie. Górna część steli została odłamana, przez co postać nie ma twarzy. Zacznijmy zatem od interpretacji archeologicznej. Postać ta ma ręce zgięte w łokciach. Majolodzy rozróżniają poziomą listwę symboliczną podwójną głową węża. Pośrodku płaskorzeźby widać najprawdopodobniej przedstawienie kręgosłupa, niżej szeroki pas, uda oraz stopy postaci. Naukowcy rozpoznali pokryty perłami nefrytowymi fartuch, a na stopach sandały. A teraz uwydatnijmy kolory, aby lepiej dostrzec zawartość płaskorzeźby.
Spójrzmy dokładniej na tę postać. I oto rzekomy kręgosłup nagle skręca i kończy się w jakimś pojemniku. Postać ma dłonie jakby w rękawiczkach o jednym palcu. Majowie chodzili boso lub w sandałach. Tymczasem postać ma na nogach nie sandały, a buty z cholewami, z których wychodzą dziwne węże oraz rurki. Dla zwolenników starożytnych astronautów postać nosi skafander astronauty. Rzekomy kręgosłup jest wygiętą rurą, zakończoną skrzynką lub pojemnikiem, być może doprowadzającą niezbędne substancje. Postać nosi także specjalistyczny pas oraz specjalne wysokie buty. Być może jest to nieudolny wizerunek elementów nieznanej Majom techniki. Trzeba przyznać, że to całkiem ciekawa stela. Zanim pójdziemy dalej, zerknijmy na figurkę stworzoną nie przez Majów, a przez starszą od nich cywilizację z Mezoameryki, jaką byli Olmekowie. Widzimy tutaj postać w bardzo osobliwym stroju. Zdaniem archeologów jest to prawdopodobnie król lub kapłan. Postać jest ubrana w ceremonialny strój. Ich zdaniem postać nosi naszyjniki oraz biżuterię. Ma także rytualne obuwie oraz nakrycie głowy, a także posiada symboliczne motyle skrzydła. Dla zwolenników starożytnych astronautów jest to przybysz z kosmosu noszący skafander lub kombinezon kosmiczny. Postać ma wysokie, niespotykane wówczas buty, strój jest bardzo wydęty, a głowa jest otoczona nakryciem przypominającym część skafandra kosmicznego. Postać ma także 6 skrzydeł, które w rzeczywistości miałyby być silnikami podobnymi do współczesnych plecaków odrzutowych, pozwalającymi na manewrowanie w powietrzu. Przejdźmy zatem do dzieł sztuki Majów. El Mirador to jedno z największych oraz najważniejszych miast Majów. W 2009 roku archeolodzy odkryli tam jedno z najstarszych przedstawień historii stworzenia według Majów z świętej księgi Popol Vuh. Relief przedstawia bogów Hunabhu oraz Czbalankę, którzy zdaniem archeologów pływają w zaświatach. Bogowie bliźniacy pływają w stroju symbolicznie przedstawiającym bogów. Dla zwolenników starożytnych astronautów bogowie ci noszą skafandry kosmiczne, stroje okrywające ciało płynąc w przestrzeni kosmicznej. Dużą rozbieżność znajdziemy z kolei w Tulum, w świątyni wstępującego boga. Widzimy tutaj przedstawienie boga Ahmuzenkaba wstępującego z nieba, z głową w dół oraz z nogami skierowanymi do góry. Bóg ten jest konsekwentnie przedstawiany do góry nogami. Zdaniem majologów jest to bóg pszczół. Majowie wierzyli, że Wenus symbolicznie była pszczołą ze względu na jej inteligentne ruchy. Wstępujący bóg Ahmuzenkab ma przedstawiać Wenus, pszczołę z ogonem pszczoły do góry nogami zeskakującą na ziemię, aby zapylić ludzkość.
Z kolei zwolennicy starożytnych astronautów dostrzegają tutaj przybysza z kosmosu, który zstępuje na Ziemię. Bóg pszczoła ma twarz, głowę w hełmie, nosi skafander, ręce ma zgięte, a w dłoniach trzyma coś niczym drążek sterowniczy. My możemy tylko rozłożyć ręce i zgodzić się z tym, że jest to bardzo osobliwy sposób przedstawienia Boga do góry nogami. W Muzeum Popol Vuh w Gwatemali znajdziemy przedstawienia kilku ciekawych postaci w dziwnych strojach. Zdaniem archeologów postać widoczna na ekranie przedstawia człowieka, kapłana noszącego rytualny, symboliczny strój. Strój ten ściśle przylega do jego ciała, widać specjalne wgłębienie w kołnierzu. Zdaniem archeologów postać nosi rytualną maskę jaguara, popularną wśród majańskich kapłanów. Według zwolenników starożytnych astronautów ów ścisły strój w rzeczywistości mógłby być skafandrem lub kombinezonem kosmicznym. Na głowie postać nosi z kolei hełm z wizjerem, za którego może spoglądać. Do niezrozumiałej techniki dodano by motyw zwierzęcy, tak jak węże, do steli preklasycznej. Z kolei w wejściu do Muzeum Popol Vuh stoją trzy potężne głowy. Dla archeologów są to głowy przedstawiające wojowników w specjalnym nakryciu głowy. Pod nosem mają prostokątny ochronny fragment. Ich oczy są nadnaturalnej wielkości, pozbawione gałek ocznych. Po raz kolejny dla zwolenników starożytnych astronautów może to być przedstawienie przybyszów z kosmosu w skafandrach, z hełmami na głowie oraz z prostokątnym filtrem oddechowym przyczepionym w okolicach nosa. Kolejny relief pochodzi z Chichen Itza i przedstawia istoty z dziwnymi ozdobami na głowie, z nausznikami oraz rurką w nosie. Postacie noszą wydęte stroje, z pasem z klamrą, z której wystaje berło. Ochraniacze na kolana oraz buty na grubych podeszwach dopełniają stroju. Palce postaci zaciskają się na nowoczesnym uchwycie przymocowanym do prostokątnego przedmiotu. Zdaniem archeologów są to kapłani w strojach rytualnych, najprawdopodobniej w strojach jaguara. Dziwny przedmiot ma być w rzeczywistości pojemnikiem na krew lub też głową węża. Dla zwolenników starożytnych astronautów postaci noszą wydęty skafander, stąd owe buty, rurki oraz jakby nauszniki. Przedmiot w dłoni miałby być z kolei jakimś niezidentyfikowanym narzędziem. Kolejna ciekawa postać znajduje się w El Baúl w Gwatemali. Na steli widzimy tutaj postać w wojowniczej postawie z rękami wspartymi na biodrach. Postać ma długie buty, coś w rodzaju spodni oraz szeroki pas oddzielający od ściśle przylegającej do ciała górnej części stroju. Postać nosi nakrycie głowy, z której ciągnie się jakaś rura do pojemnika znajdującego się na plecach, a z ust wydycha powietrze niczym ogień. Zdaniem archeologów relief przedstawia scenę ze śmiertelnej gry Majów w piłkę, w której stawką mogło być nawet życie zawodnika.
Zwycięzca nosił maskę w kształcie głowy małpy, jaguara lub co najbardziej prawdopodobne oposa. Stąd też owa rura miałaby być ogonem oposa, ściślej rzecz biorąc japoka wodnego, a wydychane powietrze miałoby symbolizować wodę, gdyż opos ten to zwierzę lubiące wodę. Dla zwolenników starożytnych astronautów maska oposa ograniczałaby pole manewru, podobnie jak ogon oposa zarzucony na plecach prowadzący do dziwnego pojemnika. Ich zdaniem może to być kosmita w skafandrze, noszący zamknięty hełm z wizjerem, w którym widać zresztą nasadę nosa oraz lewe oko postaci. Hełm byłby z kolei połączony rurą z pojemnikiem na plecach. Z pojemnika tego mogłaby płynąć jakaś chemiczna mieszanka, mająca uzupełnić składniki powietrza ziemskiego lub też je zdezynfekować. Zużyte powietrze byłoby wydychane na zewnątrz hełmu. Bardzo stara rzeźba z Copan, mimo że uległa silnej erozji, również zachowała podobny pojemnik na plecach postaci, a na nim zarysy zębatki. Z pojemnika wychodzi rurka prowadząca do hełmu. Kolejna postać z Muzeum Popol Vuh jest dosyć znana. Rzeźba przedstawia popiersie istoty, która nosi ciekawe nakrycie głowy. Zdaniem majologów jest to przedstawienie wojownika szykującego się do walki. Dopasowane nakrycie głowy oraz pierścień na nosie mają symbolicznie przedstawiać motyle. Dla zwolenników starożytnych astronautów jest to kosmita w skafandrze. Nosi hełm z wizjerem umożliwiającym widzenie. Pod nosem ma z kolei coś w rodzaju filtru oddechowego. Widząc coś takiego, automatycznie wspominamy dawny film o apokalipsie Abrahama, w którym Abraham ujrzał dwie boskie istoty w lśniących strojach okrywających ciało i istoty, które nie oddychały tak jak ludzie. Przedstawiliśmy zatem bogów wstępujących z nieba. Dla archeologów oraz majologów są to symboliczne przedstawienia bogów oraz kapłanów z motywami zwierząt, kultury oraz sił natury. Dla zwolenników starożytnych astronautów mogą to być z kolei kosmici w skafandrach astronautów, których Majowie próbowali utrwalić w kamieniu po tym, jak byli świadkami boskiego spotkania. Naturalnie, nawet jeśli dostrzegamy tam elementy skafandra kosmicznego, to nic pewnego z tego nie wynika. Jak bowiem widzieliśmy, interpretacja jest tutaj bardzo, bardzo luźna. Tak naprawdę ważniejsze jest tutaj podobieństwo do innych starożytnych kultur. Tacy sami bogowie o takich samych charakterystykach, zachowujący się w taki sam sposób i noszący podobne stroje. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych ciekawych przedstawieniach. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.